W naszej budzie był jeden taki buldupiarz. Nazywaliśmy go Wujo Dąb. Legendy głoszą, że pobił żonę i w ramach zastępstwa kupił pingwina, którego rucha, jak wraca z pracy. Zapomniałem wspomnieć, że jest pierdolonym fanatykiem Linuxa i bije baseballem każdego, który ma na komputerze Windowsa. Dlatego przeinstalował każdy system z Windowsa na Linux, żeby kuratorium znowu nie przypierdoliło się do jego chorych zapędów w kiblu szkolnym. Ostatni raz, jak widzieliśmy biednego Garbaciewa, który napierdalał w Robloa na Windowsie, bo na Linuxie mu zacinało, Wujo Dąb wziął go za szmaty. Zaprowadził do pisuaru i zrobił mu gramofon. Pewnego dnia, kiedy graliśmy w Metina, wszystkim wyjebał komunikat, że Linu jest do serwerków, a nie do gierek, bo ten linuxiarski cel zaprogramował wszystkie Linuy tak, żeby żadnych szatańskich gier komputerowych nie było. Po tym, gdy zobaczyliśmy komunikat, stwierdziliśmy, że trzeba coś z tym zrobić. Nie udupię z tym linujarzem. Cały czas podkłada nam kłody pod nogi, robiąc te jego gówno programowanie na naszego Metinka. Trzeba go udupić. Mam pomysł. Co? Pójdźmy coś zeżreć, bo na pusty żołądek ciężko się myśli. Ech, dobra, wypierdalamy do maka, żeby ten grubas się najadł i czekamy na jego złote przemyślenia. Po tym, jak wróciliśmy ze złotych łuków do budy i ten grubas wpierdolił 4 burgery, cała ekipa zaczęła myśleć. W końcu wymyśliliśmy genialny plan zainstalowania na pendrive'a nośnik z Windowsem i giereczkami. Garbaciew, jako szkolny informatyk, zrobił nam program szyfrujący. Daliśmy mu zlecenie na zrobienie najbardziej skomplikowanego szyfru, ponieważ ten półpingwin miał 40 dyplomów z olimpiad informatycznych z pedałowy i potrafi odszyfrować każdy kod. Po szkole chodzą słuchy, że jego dziadziuś odszyfrował kod Enigmy, dlatego zamiast szył ma kable internetowe, a zamiast mózgu procesor. Garbacia chcieliśmy przekupić żubrówą, ale ta pizda nie lubi alkoholu, więc zaproponowaliśmy mu smakotka. Ta garbata ściera, kiedy zobaczyła ten napój bogów, zgodziła się bez mrugnięcia okiem. Dobra, z anonimowego źródła dowiedziałem się, że jedyne pendrive'y z Windowsem są skonfiskowane przez tego pojeba od DJ-a Marchewy. W takim razie trzeba się włamać do jego gabinetu. Gabinet znajduje się obok miejscówy wicedyrektor. Omydlił ten szmacie oczy, bo ma kaski jak lodu, za nielegalną sprzedaż linów dla Eskimosów. Cały gabinet jest ściśle strzeżony przez kujonów informatycznych, którzy też twierdzą, że Linu jest lepszy od Windowsa. Jebany stworzył całą armię linuowych wariatów. Ich znak rozpoznawczy to tłuste włosy, słuchawki na szyi jak w 2010 i buty do kręgli. Dobra, więc plan jest taki. Kupiłem kiedyś plany tej szkoły, bo jakoś musiałem spierdalać przed lekcjami u cyfry i na odwrocie kartki są drogi wentylacyjne. To jedyny sposób, żeby się tam dostać. Szczur, jesteś najmniejszy z wszystkich. Przeciśniesz się przez te rury. Dobra, ta gruba faja ma najwięcej pary w łapie, więc podsadzi szczura pod szyb wentylacyjny. Ten wiebie się z mapą do jego fortecy. Po tym jak tam wbijesz, zadzwonisz do nas na kamerki i pokażesz, co ten fanatyk pingwinów tam ma, że ten pokoik jest tak strzeżony. Miłosz podsadził szczura pod szyb wentylacyjny. Niestety, ale Miłoszowi powinęła się noga. Gdyby nie to, że temu grubasowi stanęła faja, kiedy podglądał fiuta od szczura przez spodenki. Jak go podsadzał, wybił się z George'a jak styczki i z impetem wpierdolił szczura do szybu. Potem słyszeliśmy tylko czołganie się po szybie.
Halo szczur, co się stało? Chłopaki, zobaczcie, co tu się odpierdala. Szczur odpalił tylnią kamerkę i oniemieliśmy. Zaczął nam pokazywać cały ten pierdolnik. Wszędzie były jebane pingwiny i pomarańczowy kolor. Pierwsze, co się nam rzuciło w oczy, to wielki ołtarz, na którym wierchu stał kielich. Domyślamy się, że z krwią menstruacyjną samicy pingwina. Miał również wielki krzyż, gdzie zamiast Jezusa Chrystusa z giga sześciopakiem wisiał pierdolony prawdziwy martwy pingwin. Zamiast dywanu z niedźwiedzia albo jakiejś innej norki była skóra pingwina. Cały ten pokój to był jeden wielki okultystyczny winylowy kościół. Te pojeby tu chyba chodzą, żeby się modlić. Zawsze o 12 z wujem Debem przychodzą do tego pokoju i z jego drzwi wydobywają się śpiewy w akompaniamencie muzyczki z Kahoota. Na nieszczęście szczura była godzina 11:50. Za niedługo miały odbyć się modły. Szczur prędko zaczął szperać po szufladach, gdzie po kolei wyciągał jakieś pingwinowe zabawki seksualne. Przykładowo wibrator w kształcie pingwina. Na szczęście tego cymbała znalazł pendrive z Windowsami pod sztucznym dziobem pingwina do obciągania lachy. Wziął pendrive z Windowsem i zamienił je na atrapy. Usłyszał na głośnikach rozlegającą się muzykę z Kahoota i dużo kroków zmierzających w stronę pokoju. Szczur czym prędzej wskoczył do szybu wentylacyjnego, podsadzając się stołkiem z wizerunkiem pingwina i uciekł. Dzieliły go sekundy od porwania i zgwałcenia przez winylowych wariatów, bo szczur wzrostowo przypominał pingwina. Te pojeby prawie mnie dopadły. Zapierdalajmy do informatycznej, póki te chuje wygrzebują sobie z dupy zębami gringla. Udaliśmy się do sali informatycznej z zamiarem zaszyfrowania i ukrycia nielegalnego Windowsa. Garbacie był na posterunku, gdzie czekał już z przygotowanym szyfrem. Był cały zadowolony i ujebany ze smakotka. Chyba mu za mocno wszedł, bo miał oczy w kształcie marchewki i banana. Zabraliśmy się do pracy. Mieliśmy dwa pendrive'y, a cosplay Ramusa zaszyfrował i ukrył Windowsa z Metinem. Plan się udał, ale nie wiemy, kiedy pingwinowiec skapnie, że jego Windowsy to tylko atrapy. Wydaje mi się, że nigdy, bo nie tyka tego szatańskiego oprogramowania. Po udanej akcji udaliśmy się na hot doga z Żabki i Smakotka.